Biały napis. Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce. Poniżej loga. Małopolska Organizacja Turystyczna, Województwo Małopolskie i Szlak Architektury Drewnianej. Biały napis. Jasełka bożonarodzeniowe w tradycji prawosławnej. Łosie 2019. Płynnie zmieniające się sceny. Drewniane chałupy ze spadzistym dachem. Drewniana tablica z napisem Zagroda Maziarska w Łosiu. Kamienny chodnik przed chałupą. Ściana domu z drewnianych bali. Muzealna izba. Dzieci w strojach jasełkowych w wieku od 9 do 12 lat. Śpiewają. Pierwszy od lewej mędrzec w granatowej koszuli i z księgą w dłoni. Następnie dwa anioły w białych sukniach i z białymi wiankami nad głowami. Między aniołami stoją trzej królowie, dziewczynki z koronami i pelerynami na ramionach. Dalej baca w niebieskiej kamizelce. Następnie Herod w czerwonym, błyszczącym płaszczu i z koroną. W drugim rzędzie stoją pasterze w brązowych, futrzanych kamizelkach. Barbara Duć, nauczycielka języka łemkowskiego.
Z grupami, które uczą się języka łemkowskiego, często staramy się organizować jakieś wyjazdy. Przynajmniej 3 razy w roku gdzieś się wybieramy. To są takie wycieczki najczęściej kulturoznawcze, gdzie poznają właśnie miejscowości te łemkowskie albo do jakiegoś muzeum, skansenu. Ale też zdarza się tak, że na przykład 2 lata kolędowaliśmy na rynku w Krakowie, ponieważ ktoś tam usłyszał, że jest taka grupa, robimy coś takiego z Ruską Bursą i zaprosili nas do Krakowa. I widzę, że dzieciom się bardzo podoba, bo wszyscy o tym mówią dalej.
Anioł.
Іду я, іду з неба самого Христа витати народженого во Вифлеємі, в юдейській землі, в бідним вертепі, в стаєнним тепі, воплоченого. Несу я, несу вістку з небесе од той зірнички для малюваної нашої землички. Христос ся родить, Спаситель світа, іде народи віром огріти і потішити.
Pasterz w drugim rzędzie.
Że wistku nesesz taku weliku, taku radisnu, taku prekrasnu, taku złoczenu jak słońce jasno. Oj, trzeba wiry, trzeba potichy, trzeba radosny nebesnej tychoj i nam Rusnakam het po czużyni i w zemli rydni na Lemkowyni.
Baca.
My wse czekali w naszych Beskydach, że car Spasytel i dla nas pryde, że mu budemy hodny śpiwaty naszu koladu pradidniu światu.
Bóg przedwieczny narodził się, przyszedł dnes iz nebes, żeby spas ludzki wes i utiszył się. Przyszedł dnes iz nebes, żeby spas ludzki wes i utiszył się. Sława Bogu, zaśpiewajmy, że Synu
Божому і Пану нашому поклін оддайме. Честь Сыну Божому і Пану нашому.
Anna Michałowska, uczennica języka łemkowskiego, odgrywa postać anioła.
Na lekcjach języka łemkowskiego chyba najtrudniej było się nauczyć liter i czytać. Najwięcej problemów to sprawiało. A tak to też dużo śpiewamy piosenek. Najbardziej mi się podobało właśnie, jak tutaj przyjechaliśmy kolędować. Najlepiej wyszło.
Recytują Trzej Królowie.
Днес до нас рік річний, Господь Спаситель, сам Бог предвічний.
Він был од завше, він все і буде, на радість світу, на втіху людям, як Бог дітина за ся днес родит, од 2000 років проходит.
Наша повинність йому служити і Рождеству його ся поклонити.
Pasterz.
A cóż to, królowie mili, witać dzieciątko tak się spóźnili? Czas przecież zeszedł już dosyć dawno, już 2 tygodnie, jak go witano.
Baca.
Дакус інакше час руськый ходит, для нас Спаситель гнеска ся родит.
Trzej Królowie.
Вшыткых треба в пошані мати, хто лем стереже обычай святый.
Зато йдеме тіж з руснаками, най ся на світі не чуют самы.
Anioł.
Для вшыткых Ісус младенец пришов і вшыткым любов єднаку лишыв. Бо він не смотрит на уродженя, на колор скоры, на походженя. Він є цар світа, так і для немічных, могучы, і для малючих.
Król Herod występuje do przodu.
О якым царю так розправляте? Што вы хцете ту перевертати? Адже порядок на тійто земли од давен давна єст усталеный. То од ряджыня, то од слуханя. І конец, ніт ту комбінуваня.
Mędrzec podchodzi do Heroda, pokazuje mu zawartość księgi.
Не о земского ту ходит царя, што ся о него людиска сварят, карткы рахуют без кінця, міры, не о такого, майже кус віры. І піцей прошу в тоту книгу, котру ту гнеска за собом двигам, ту написане, же ся народит цар, котрый добро зо злом погодит. Кед звізда дивна выйде на небо, цар Бог прикличе вшыткых до себе.
Jeden z króli.
Правда, Іроде, нас звізда ясна од восток веде до Христа в ясла.
Herod.
А ідте, царі, ідте, владарі, а як вернете, та ми вкажете, кады дорога до царя Бога.
Вшыткы ідеме його витати, народженому поклін.
Wszyscy kłaniają się. Mówi jeden z trzech króli.
Чесны ґаздове, так як казали нашы дідове, до своєй рідной церковці святой ходьте з пошаном Богу честь дати.
Baca.
Жебы нам жытя поблагославил, щестя дарувал в тым рочку новым, жебы ся вело дома і в поли, жебы не знати нужды николи. А може, може ден тот настане, же до джерелця ся повертаме і велькє нове зачнеме жытя в тым нашым третім тисячолітю.
Народил ся Христос во Вифлеємі, пришли ся му поклонити народы землі. Великы і малы на коліна, Падали перед Богом предвічным в різдвяну нічку. Великы і малы на коліна падали перед Богом предвічным в різдвяну нічку. Народив ся Христос во Вифлеємі, пришли ся му поклонити народы землі. Могучы і смілы, як ягнятка, тремтіли во яскыні, в вертепі, в небесным теплі. Могучы і смілы, як ягнятка, тремтіли во яскыні, в вертепі, в небесным теплі. Народив ся Христос во Вифлеємі, пришли ся му поклонити народы землі. Дарункы.
Widok z lotu ptaka na zagrodę maziarską w Łosiu i jej otoczenie. Drewniana cerkiew, drewniane chaty ze spadzistymi dachami. Czarny napis na białym tle. W filmie zaprezentowano jasełka bożonarodzeniowe w wykonaniu uczniów klas IV do VI Szkoły Podstawowej w Gładyszowie. Napis na białym tle. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce realizowany jest przez Małopolską Organizację Turystyczną. Poniżej loga: Małopolska Organizacja Turystyczna i Szlak Architektury Drewnianej. Napis. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach działania 6.1 Rozwój dziedzictwa kulturowego i naturalnego, poddziałanie 6.1.3 Rozwój instytucji kultury oraz udostępnianie dziedzictwa kulturowego Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. Poniżej loga: Fundusze Europejskie, Program Regionalny, Województwo Małopolskie, Małopolska Organizacja Turystyczna i Unia Europejska, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego.